Siemanko, z tej strony MokryWilly, a dzisiaj zagramy sobie znowu w Akinatora. Dziękuję za 10 łapek w górę. No to przejdźmy już do Akinatora. Dobra, jedziemy. Wiek 18 lat i pierwszą postacią to będzie... No pomyślmy. Kto by to mógł być? Kurde no. Dobra, weźmiemy Blowa. O, Blowa. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. Czy twoja postać jest youtuberem? Tak. Czy twoja postać jest związana z Minecraftem? No, nagrywał Minecrafta, no to tak. Czy twoja postać ma siostrę? Nie wiem. Czy twoja postać mieszka z rodzicami? Tak. Czy ciało twojej postaci jest zrobione z metalu? Nie. Czy twoja postać jest żółwiem? Nie. Czy twoja postać uwielbia piwo? Nie wiem. Czy twoja postać zdobyła Mistrzostwo Świata? Nie. Czy twoja postać wystąpiła w teledysku? Nie wiem. Czy twoja postać ma psa? Nie wiem. Czy twoja postać jest piosenkarzem rockowym, piosenkarką rockową? Nie. Czy twoja postać jest silnie umięśniona? Nie wiem. Czy twoja postać jest związana z mlekiem? Nie. Czy twoja postać była z kimś w związku? No jest. <clears throat> Czy twoja postać pochodzi z Francji? Nie. Czy twoja postać brała udział w Igrzyskach Olimpijskich w Londynie? Nie. Czy twoja postać miała kiedyś włosy koloru blond? No ma, no to tak. Czy twoja postać została wskrzeszona z martwych? Nie. Czy twoja postać ma włosy koloru blond? Tak. Czy twoja postać jest członkiem dwuosobowej grupy? Nie. Czy twoja postać ma brata lub siostrę? Nie wiem. Czy twoja postać jest zwierzęciem? Nie. Czy twoja postać ma sławnych znajomych? Nie wiem. Czy twoja postać jest częściowo łysa? Nie. Blowek. Najlepszy znany youtuber, lepszy od Reziego. Nieprawda. Rezi jest lepszy. Dobra. SMS przyszedł. Dobra. Drugą postacią to będzie laleczka Chucky. Czy twoja postać jest youtuberem? Nie. Czy twoja postać jest mężczyzną? Nie. Czy twoja postać odzywa się do ciebie? Nie. Czy twoja postać ma telefon komórkowy? Nie. Nie. Czy twoja postać jest zwierzęciem? Nie. Czy twoja postać ma dwoje oczu? Tak. Czy postać naprawdę istnieje? Nie. Czy twoja postać ma koloru blond? Nie. Czy twoja postać pochodzi z gry komputerowej? Nie. Czy twoja postać walczy? Tak. Czy twoja postać pochodzi z anime? Nie. Czy twoja postać jest bohaterem książki? Nie. Czy twoja postać występuje na kanale Cartoon Network? Nie. Czy twoja postać ma rude włosy?
Nie. Czy twoja... Tak. Ma specjalne moce? Nie. Czy w tytule filmu? Tak. Pochodzi z Chin? Nie wiem. Czy to używa wulgaryzmów? Nie. Nie. Jest zła. Jest zabawką. Jest znana w swoim kraju? Nie wiem. Czy twoja postać jest mechaniczna? Tak. Ubiera się na czarno? Nie. Jezu, nie, nie, nie ta lalka. Nie. To nie ta lalka. O. Aha, aha. O, to też było dobre, ta tamta lalka. Dobra, jedno i jedno zgadnę. No to cztery postacie dzisiaj będą. A nawet pięć. Dobra, trzecią postacią to będzie... Kurde. Kurde, co może być tu? Pod tym odcinkiem dajcie mi jakieś fajne pomysły, żeby mu to... Żeby zgadł to. Dobra, następną postacią to będzie Isamu. Isamu X Pompa. Twoja postać jest dziewczyną? Nie. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? Tak. Czy twoja postać tworzy filmy na YouTube? Tak. Czy twoja postać jest związana z Minecraftem? No raz tam nagrywał. Czy twoja postać ma siostrę? Nie wiem. Czy twoja postać gra w drużynie Fnatic? Nie. Czy twoja postać jest gejem? Nie. Czy twoja postać mieszka z rodzicami? Tak. Czy twoja postać ma psa? Tak. Czy twoja postać jest z dinozaurami? Nie. Czy próbuje cię zabić? Nie. Bossem w grze? Nie. Czy twoja postać jest żółwiem? Nie. Czy twoja postać nosi okulary? Nie wiem. Czy twoja postać spotykała się z kimś znanym? Nie wiem. Tak. Czy czarnych znamion? Nie. Czy twoja... Nie wiem, pytałeś się. Pije piwo? A my tak. Czy twoja postać często obraża ludzi? Nie wiem. Czy twoja postać została oskarżona o morderstwo? Nie. Czy twoja postać używa wulgaryzmu w swoich tekstach? Tak. Czy twoja postać łatwo wpada w gniew? Tak. Czy twoja postać jest związana z kolorem niebieskim? Nie. Czy twoja postać jest youtuberem? No tak. Nie. Dobra. I czwartą postacią... Czwartą postacią to będzie... Kurde no. Toy Bonnie. Toy Bonnie, a nie Bonnie. Czy twoja postać zna cię osobiście? Nie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Nie. Czy twoja postać jest prawdziwa? Nie. Czy twoja postać nosi buty? Nie. Czy twoja postać tak? Czy należy do gry League of Legends? Nie. Czy twoja postać pochodzi z serialu? To nie.
Tak, jest związana. Jest królikiem z kolorem niebieskim. Ma twarz. Jest młoda. Jest niebieska. Nie. Nie. Królik z gry. Five Nights at Freddy's. Dobra. Czyli Akinator teraz zwyciężył. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie więcej Akinatora, zostawcie 15 like, łapek w górę. Zostawcie mi inne jakieś pomysły na to, co on ma zgadywać. No i teraz trzymajcie się. Cześć!